Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kmx sto dwanaście, witam was w trzecim odcinku z gry Suzy Cube. Dzisiaj zaczynamy drugi świat. Tak jak mówiłem, e, będę robił co trzy poziomy. Oprócz tych filmików, czy na przykład bossa, zdjęciem to będę robił po trzy, czyli tutaj raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Mówiłem chyba wtedy, że mamy sześć światów, pomyliłem się, mamy pięć światów oraz te sekretne. Te sekretne oczywiście będą się odblokowywać dopiero, wiadomo, po ukończeniu, a tu sto dwadzieścia, czyli wszystkich. Tutaj będzie to takie zakończenie. No ale dobra, żeby nie przedłużać, zaczynamy sobie pierwszy poziom. Oczywiście ja niestety kamerę nie mogę odwracać. Dobra, ciekawa melodia. Ale tutaj mamy spaść. Nie wiem, czy ja na start coś pominąłem. Ale zobaczymy. Okej. Aha, oni wracają po jakimś czasie. To warto pamiętać. Naprawdę ciekawa melodyjka. Którędy? Aha, okej, czyli trzeba to włączyć.
O! Flame off. Ciekawe. O! No i pierwsza gwiazdka zdobyta. Takiej trochę na farcie, nie powiem, że nie. Bo nie wiedziałem, jak, jak ja mam to zrobić. Dobra, to trzeba oczywiście pominąć. Czyli jednak trzeba też się tutaj wybrać. Dobra, czyli tutaj trzeba też... O! Udało się. <laughs> Dobra. No, proszę bardzo. <clears throat> Mamy drugi. Może uda się ten zrobić całkowity poziom. To byłoby miło. Okej, tutaj oczywiście checkpoint. Dobra, jedna monetka to nic strasznego. Okej. No i mam wszystko. Okej, jest checkpoint. To jest ważne.
Nie wiem, jakim cudem się nie zabiłem, ale okej. Uhuhu. Dobra, to już nic nie ma. Ale udało się, wszystko od razu za pierwszym zamachem. Ale melodia ciekawa. Piramida, okej, fajnie. Dobra, lecimy. Eee, co jest grane? Coś chyba gra się zepsuła, bo nie mogłem tego, ale dobra. Wchodzimy. Nie, to nic nie ma. A byłoby fajnie. Co za muza. Ty, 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 Naprawdę, aż jest, naprawdę aż... Nie wiem, co powiedzieć, taka wcześniej fajna, a teraz taka trochę... No nie wiem. Może nie mroczna. Nie, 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 nie. Ja samobójstwa nie chcę. Dobra, do widzenia. Dobra. Jest. Dobra, ochronę to zawsze wezmę.
No, pomału robi się ciężko, jeśli ja mam powiedzieć szczerze, tak pomału. Ale to nie jest jeszcze taki poziom, gdzie naprawdę byłoby męcząco. Nie wiem, czy ja coś pominąłem, jest na to szansa, że już tak. Ale w sumie tutaj jest. Nie, to nie pominąłem, na szczęście. Nie wiem, czy wy słyszycie ten przycisk, który odpowiada za skoczenie na moim padzie. Mam nadzieję, że nie. Okej, jakim cudem zdążyłem? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale znowu na sekundę. Wow. Już myślałem, że mi się nie uda zdobyć tą ostatnią gwiazdkę, ale udało się. Dobra, nie wiem, po co są te monetki. Aha, za monetki zdobywa się kolejne życie, czyli trochę jak w Mario. Okej, to warto wiedzieć. No i dobra. Dobra, teraz znowu muszę się... Ja muszę tak robić, bo to nie ma sensu, bo coś... O właśnie, coś gra nie chce mi tak robić, żebym leciał po kolei na padzie. Dobra, czas zrobić ostatni. Sobie widzę dwanaście minut, ale tak jak mówiłem, co trzy poziomy będę robił. Bo wiecie, potem jak znowu coś nie znajdę, to żeby potem nie płakałbym. Dobra, ten to już leży. Nic tu nie ma.
Może jeszcze zanim, tu najpierw chciałbym... Dobra, tutaj nic ciekawego. Obok jego. Coś tam na górze też jest. Ale to zaraz, najpierw trzeba oczywiście wrócić. I tutaj jeszcze przejść. Szkoda, że nie mogę spaść. To byłoby miłe uczucie. Okej, to tylko plus pięć monet. O! Aha, to mnie przeteleportowało tutaj. A, okej. Czyli mnie tutaj przeteleportowało. A, świetnie, nie potrafię jeszcze skakać. Bo chciałem się podrapać. No i oczywiście wyszło jak wyszło. Raz, dwa, raz, dwa. Dobra. No, to tylko życie. To tak średnio bym powiedział, no ale dobra, no życie zawsze się przyda. Jak później będą problemy, no to... Dobra, teraz bym nie zdążyłbym tak czy siak. Dobra. Okej, no to żebyś już mnie nie denerwował.
Nie, nie znalazłem jeszcze żadnej gwiazdki. To mi się nie podoba. Dobra, dzięki. Dobra. Yy, dobra. Zaraz wracam. No dobra, yy, witam was po cięciu, chociaż w sumie u mnie to była długa przerwa z tą grą. Pokażę wam, gdzie zdobyłem tą środkową gwiazdkę. Właśnie tutaj było teleporter. Właśnie to był ten teleporter, aby wziąć tą środkową gwiazdkę. Nie wiem, czemu ja nie zdobyłem. Jako że ja nagrywam po bardzo dłuższej przerwie, to, to już generalnie ja już nie pamiętam co i jak w tej grze, bo miałem nieco znowu przerwę. <clears throat> Ale gra mi się zapisała gdzieś właśnie w checkpoincie. Dobra, rozwalony. Gdzieś tam na początku pominąłem gwiazdkę. Ale tak jak mówiłem, ja generalnie ostatni raz w tą grę grałem no z kilka miesięcy temu, mogę się przyznać. Więc cóż. Mam nadzieję, że oczywiście zrobię potem cięcie.
Oj, podejrzewam, że pominąłem tam. Chyba tak, teraz tam pominąłem. Podejrzewam, że tam właśnie była ta gwiazdka. Spadłem jak debil. Ale tak jak mówiłem, ja jestem już po, nie wiem, miesiącu czy po dwóch nie nagrywania w tej grze, więc... No cóż, trochę można powiedzieć kiepsko. No ale... Jako że też nagrywałem inną grę i też miałem z tą przerwę. Dobra, tutaj będzie trzeba potem wrócić i zrobić te cięcie stage zaliczone. Oczywiście ja potem pokażę, gdzie były te jeszcze te, yy, ta jedna gwiazdka początkowa oraz ta ostatnia. Też mnie bardzo ciekawi, gdzie to było, bo nie wiem. Bo tak, bo z tego co pamiętam było tak, po trzy poziomy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Kurde no. Czy ja mogę? O, dziękuję. No i dobra, z tego co teraz sobie widzę, to chyba będziemy już kończyli ten odcinek. W następnym odcinku wykonamy sobie te kolejne poziomy. Z tego co widzę, właśnie chyba tak trzeba, więc yy, można powiedzieć, że wróciłem pod sam koniec tego odcinka. Bo tak sobie po trzy. W sumie nie wiem, ile odcinek ogólnie ma, więc tutaj też, żeby było jasne. Więc ja oczywiście w następnym odcinku wam pokażę, gdzie były te resztę te gwiazdki. No i zajmiemy się tymi pozioma, poziomami. Mam nadzieję, że wam się podoba odcinek. No i co? Trzymajcie się. No i cześć. Pa!